Siemanko ziomki. Dzisiaj taki krótki poradnik, jak otworzyć tylnią klapę bez akumulatora. W razie jak wam się kiedyś rozładował do zera akumulator, chociaż wątpię, kto w BMC ma taki akumulator. <laughs> Chyba że pan majster, <laughs> kurwa. To możemy otworzyć bagażnik za pomocą nawet 6-woltowego akumulatora. Ja użyję do tego prostownika. Jedziemy, kurwa, z koksem. Oczywiście musimy się przygotować. Tutaj do plusika założymy sobie kręcik, żeby było łatwiej dotykać w jedno miejsce. Dobra, kurwa, muszę to zdjąć chyba. I teraz tak. Mamy odłączony akumulator, oczywiście rozładował się do zera. Mamy zatrzaśniętą klapę. Oczywiście nie działa. I teraz jak, kurwa, otworzyć samochód? Kiedyś tak zrobiłem. Mówię, zresetuję błędy w komputerze. <laughs> Odłączyłem akumulator. Zostawiłem na noc. Oczywiście klapę zatrzasłem. I rano, kurwa, zdziwiony. <laughs> Jak to, kurwa, otworzyć? I jak to majster, kurwancka, wpadł na pomysł. Bierzemy sobie prostowniczek. Oczywiście minusik tu się gdzieś pierdoli tu. Dobieramy się, kurwa, do bezpieczników. Teraz trzeba namierzyć, który to bezpiecznik jest od naszej tylnej klapy. Tu oczywiście mamy instrukcję obsługi po niemiecku. Grasz Win Has Bin Sringen. Tak, tak, to może być to. Multifunktionshub. Skrad. To <laughs> pewnie to lampy. Dobra, chuj tam. Nie umiem niemieckiego. No i dobra. Pan majster, kurwa, deszcz pada. Pan majster już przygotowany. Tutaj oczywiście przedłużacz. Czeka, kurwa, wody tam. <laughs> Zaraz bardziej pierdolnie. <laughs> Majster tu, kurwa, pod tymi progami pospawanymi będzie leżał. Dobra.
Tutaj mamy plusik. Proszę bardzo, z wkręcikiem, kurwa, żeby było łatwiej tutaj szturchać. Kurwa, to nie będzie czym przyświecić tam, ciemno. Trochę, dobra, podłączamy prostownik. Sprawdźmy, kurwa, czy jest napięcie. <laughs> O kurwa, jest. Jak skurwysyn. Dobra. I robimy taki, kurwa, myk. O, już chuj. Upierdoliłem przewód. No kurwa, tego się nie <laughs> spodziewałem. Dobra, zaraz to naprawię. I tak tutaj se kurwa <laughs> zawiniemy. To jest szybki montaż. Nie mam czasu się pierdolić teraz. Aby stykało, kurwa. Git malina. Tutaj taśmu się opierdoli. O, i już mamy gotowe. I teraz tak, musimy cały czas na kluczykach wciskać otwieranie maski. Znaczy tylnej klapy. A tutaj kurwancka dotykamy do bezpieczników. Któryś zadziałać musi. O, eś się kurwa, o. Alarm. O, pierwszy był kurwa od klapy chyba. Aż muszę sprawdzić. <laughs> Lipa kurwa. Pierwszy bezpiecznik od razu był od klapy. <laughs> Dużo wam nie pokazałem. Ale zobaczmy, od czego są inne bezpieczniki. Słychać alarm chce być. Kurwa iskrzy. Co to? Wszystkie są od tego samego. <laughs> Wszystkie są kurwa od tej lampki. Dobra, kurwa. Dobra, i klapa otwarta. No kurde, nie ma to tamto. Mamy otwartą. Jeszcze wam coś pokażę. Nie wiem, czy będzie widać. Cały czas mi się palił bezpieczniczek. Musiałem go trochę kurwancka zwatować. Zwiększyć jego moc. <laughs> Kawałek drutu, kurwa, w tym białym. Wjebane. I teraz chuj, nie przepala się od tej pory. Dobra, zobaczcie, tu miałem podkładeczkę taką pod kamerę. Majster jak zwykle, kurwa, na same patenty, no same patenty. Dobra. Także jak macie problem z tylnią klapą, ktoś zapomniał podłączyć akumulator i zatrzasnął bagażnik, to robimy, kurwa, takie <laughs> drobne zwarcie, kurwa, na bezpieczniku. Dobra, co ty tu się nie chce zamknąć mi tu.
Git malina jest, kurwancka. Siedzenie całe mokre, chuj tam. Zwróci się z YouTube'a, się kupi, <laughs> kurwa. Drugie. Dobra, wynieść. Git malinka, ziomki. To taki krótki poradniczek. A, nie pokazałem, że klapa się otworzyła. Oczywiście klapa się otworzyła, no jakby nie. Jak tak. <laughs> I se podłączamy i nawet już mamy zresetowany komputer. Znowu będzie palił z 15 litrów. <laughs> Kurwa. I myk. Gotowe autko. Trzeba to wynieść. Także te błędy skasowane. Klapa się otworzyła. Git malina. Strzałka, ziomki. Do następnego.